Miarki, cegły, rurki, kaski i neonowe kamizelki. Między innymi takie przedmioty rzucały się w oczy podczas dnia otwartego na Wydziale Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Zielonogórskiego. Bo jakby nie patrzeć, są to główne atrybuty wykładowców oraz studentów właśnie tych kierunków. A jakie predyspozycje musi mieć osoba, która chciałaby do nich dołączyć?
Trzeba być troszkę ścisłowcem, ale proszę się nie przerażać matematyki, fizyki. Budownictwo nie jest tak związane ściśle z matematyką, bo to często dużo ludzi boi się, że trudny, trudny kierunek. Budownictwo jest, tak jak powiedziałam, takim szerokim wachlarzem. To są i drogi, i mosty, i projektowanie nowych budynków.
Jednym z zainteresowanych kształceniem na Wydziale Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska jest Igor.
Generalnie chcę się dowiedzieć trochę o budownictwie i tak dalej, bo jestem na profilu budownictwa, budowlance. No i zobaczymy, może coś ciekawego się dowiem.
Jest to kierunek, z którym być może wiążesz swoją przyszłość?
Być może tak, ze względu też na tatę, na rodzinę. Zobaczymy. Na razie myślę, że tak. Najbardziej podoba mi się to, że mogę stworzyć coś swojego, własnego. Wymyślić na przykład projekt domu po swojemu po prostu.
Kolejne dni otwarte na Uniwersytecie Zielonogórskim w przyszłym tygodniu. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie Uniwersytetu Zielonogórskiego.